Bóg nas, do nas mówił, pamiętam, to były takie bardzo mocne rzeczy, że tyle, ile, ile prawdziwej śmierci w twoim życiu, tyle prawdziwego życia przyjdzie. Tyle, ile śmierci w twoim życiu na co dzień, umierania, tyle prawdziwego Boga poznasz, tyle prawdziwy Bóg objawi ci się. I wiecie, tylko to, co przyjdzie przez krzyż, nie? To chodzenie w mocy, nie? I to było naprawdę, pamiętam, że jest tak mocne, ale ogólnie to chrześcijaństwo, nie? Zapieranie się samego siebie. Zapieranie się tego, co ja chcę. To jest właśnie to. Zostawić ten świat całkiem. Porzucić siebie całkowicie. Siebie całkowicie. W ogóle odrzucić siebie całkowicie. A znaleźć swoje życie w Chrystusie, w Nim. Gdzie wiesz, siądziesz, tak jak ja teraz jestem, zamierz sobie oczy, po prostu masz bliskość z Bogiem. I tylko, i to, ja, ja w ogóle bym tak powiedział, tylko o to chodzi. Bo jeśli masz bliskość z Bogiem, to się nie pogubisz i, że tak powiem, ogarniesz inne rzeczy. Rozumiesz? Bóg z tobą wszędzie jest, tak? I bliskość z Bogiem powoduje twoją zmianę w ogóle. Ciebie zmienia jako człowieka, zmienia twoje, twoją duszę, twoje serce, twoje wnętrze. Całego ciebie zmienia. Bliskość z Bogiem. Bo my jesteśmy nowym człowiekiem, nowym stworzeniem i my nie potrzebujemy już tamtych rzeczy, które potrzebował stary człowiek. My potrzebujemy życia wiecznego, uwalnianego wody rzeki żywej w nas, rozumiesz? To nam daje życie. Nie żyjemy na sposób ciała, ale na sposób ducha. Inne mamy potrzeby. Inaczej Bóg je zaspokaja. I wiecie, i branie swojego krzyża, miłość nie szuka swego i podążanie za Jezusem, nie? Zostawianie tego świata. I idziesz za Bogiem po prostu. I poznajesz Go tam prawdziwie, w komorze. Kurczę, naprawdę, to jest, to jest niesamowite, nie? I, i Duch, Duch Święty pisze, ducha nie gaście, tak? A jeśli ja pójdę na przykład oglądać teraz telewizję, jakąś przyjemność będę robił światową dla siebie, to ja zgaszę ducha. I ta gołąbica odleci z mojego ramienia. Dla jakiejś marności, rozumiesz? Dla jakiejś chwilowej uciechy, jakiejś przyjemności, jakiejś, wiesz, rozumiesz? Bo że na zakupy pójdę i będę godzinę chodził po sklepach i a, wow, wow, jakie wiesz, ale po co mi w ogóle te rzeczy w ogóle? Czy one w ogóle stanowią moje jakieś wartości? Czy ja muszę sobie poradzić jakoś humor? To wszystko świat ma, rozumiesz? Ale rozumiesz, nie gaście ducha, nie gaście tej gołębicy, bo Duch Święty jak osiądzie na tobie coraz bardziej, to coraz bardziej obecność Boża będzie wokół ciebie. Coraz większy obszar. Pisze, że on rozbija obóz Boży w ogóle. Aniołowie się zlatują. Tych, którzy się boją Pana, tak?
Ja wierzę w ogóle, że Jezus chodził w takim czymś, że On w ogóle nie poczuł głębicy ani, ani na moment. I była niesamowita głębia, bo to Duch Święty działa, rozumiesz? Głębia, głębia. I prawdziwe szczęście to jest bliskość twoja z Duchem Świętym. Nic innego. On cię prowadzi. On cię prowadzi. Ty, ja wam powiem, że ja na przykład ja inaczej w ogóle już widzę kolory w ogóle, nie? Ja w ogóle widzę niebiańskie rzeczy w ogóle już. Normalnie widzę, wiesz, teraz widzę zielone, ale ja widzę chwałę na tym w ogóle już. Rozumiesz? Bo jest namaszczenie Ducha Świętego. Dlaczego tak się dzieje? Bo się, bo się oddzielam. I jak się oddzielamy do tego świata, od tego świata, od tego mojego własnego ja, tak naprawdę, wiecie? Tak? I przychodzę sobie pod drzewko, tak? I siedzę sobie z Bogiem, tak? Czytam słowo, rozmawiam z Bogiem, rozmyślam. No to właśnie trwa to oddzielanie w ogóle. Wiesz, w jakiej rzeczywistości chodzę, nie? Chodzisz. Czekam na Jezusa, czekam na Boży Sąd. Urodziłem się drugi raz. Widzę ludzi, ludzie, że się muszą urodzić drugi raz. Wiesz, i chodzę, ufam Bogu i wiesz, taką rzeczywistość oglądam i wiesz, jakby coraz większa świadomość tego, o to chodzi. Jak, z jaką świadomością ty dzisiaj chodzisz? I, i to rośnie i ta wiara, bo wiesz, my <coughs> szczęście naszym jest być blisko Boga, ale to mamy dzięki wierze, nie? I o wiarę mamy dbać jako naj, największy skarb, jakiś diament, ja nie wiem jak to powiedzieć. Bo my jak stracimy wiarę, to, to jest koniec, będziemy mieć gorzej niż ludzie ze świata, bo, bo, bo w środku jesteś nowonarodzony, a, a będziesz robił jakieś demoniczne grzechy i tak dalej, to, to będziesz cierpiał o wiele bardziej niż człowiek ze świata, bo on to w ogóle, wiesz, jemu to, jemu to nie obchodzi go, nie? On to robi i w ogóle się cieszy. Ale mamy dbać o wiarę. Jezus przewodzi i ją wydoskonala, ale Bóg też mówi, żebyśmy go szukali całym sercem. Bóg też daje warunki, że, żeby brać krzyż. Kto nie bierze, nie jest mnie godzien, tak? I tak dalej, i tak dalej. Czytamy to w słowie. Często w ogóle może być tak, wiesz, że my jakby słuchamy tylko tego, co nam się podoba, nie? A, a to, że Bóg pewne rzeczy od nas wymaga, to już, to już niekoniecznie, że tylko ucho co ucho chce, co dla nas, dla nas jest wygodne i przyjemne, to słuchamy, a tego jakiegoś karcenia, napomnienia i tego, że Bóg pewne rzeczy wymaga i pewne rzeczy mu się nie podobają, już ze wzrostem w ogóle twoim, no tego już nie chcemy przyjmować. Nie rozumiejąc, że to prowadzi właśnie do najlepszych momentów w twoim życiu. Do, do, wiesz, do twojego uświęcenia. Do twojego uświęcenia. Do twojej przemiany na obraz Jezusa. Bo to jest w ogóle... To o to w tym chodzi w ogóle. Żebyś ty jak najbardziej się przemienił na Boży obraz, wiesz.
Który, gdzie to, gdzie jest syn, gdzie go ojciec nie karci, nie? Gdzie go nie napomina, nie? Pokazuje mu drogę jeszcze doskonalszą. I wiesz, mamy wchodzić wąską bramą, tak? Wiesz, nie szeroką, a wiesz, nie, wąską bramą, nie? To uczy też pokory takiej, wiesz. Ja wierzę w to i chyba każdy w to wierzy, że Bóg chce, żebyśmy go prawdziwie znali takim, jakim on jest naprawdę, nie? I oczywiście mamy na to całe życie wieczne. Ale żeby dzisiaj z Bogiem siąść i powiedzieć: Boże, ja Cię znam, czy ja Cię znam, jak ja Cię znam dzisiaj, nie? Wiecie. Dawid był według Bożego serca, na wiele sposobów można tam mówić, ale chodzi o to też, że Dawid nie szukał nic, wiesz. Nie chciał być bogaty, nie chciał być sławny, nie chciał być dobrze ubrany, nie przejmował się tym, co o nim ludzie myślą. Był na jakichś łąkach, pasowce i... Ale Dawid tam poznał Boga. I będziesz miał trudności w poznaniu Boga, jak będziesz żył cieleśnie i otwierał Słowo Boże. Będziesz ślepy, zablokowany, zakorkowany, tak? Ale wiesz, jak ta gołębica jest na tobie i przebywasz w Bożej obecności, to po prostu Słowo w, cie, w, tobie, w ciebie wchodzi jak nóż w masło. Przecina cię do szpiku kości. Puch, zabiera rzeczywistość, Bożą rzeczywistość. Oglądasz niewidzialne, tak? W wierze pielgrzymujemy i oglądamy niewidzialne, tak? I to jest to miejsce, gdzie chrześcijanin jest zaspokojany. To mu daje radość. Radość daje mu siłę. I taki gość idzie i uwielbia Boga, uwielbia swojego Jahwe, uwielbia, kocha swojego Pana Jezusa Chrystusa. I Jezus jest Panem, a nie fanem. My nie jesteśmy fanem Jezusa. Wiecie, jak ma fan? Fan to tylko jest, jest, alleluja, alleluja. Ale Pan to, to jest coś takiego, że jak ktoś, jak ja, jak ty byś był moim Panem, to coś mówisz, to ja to robię. Bez dyskusji. I Jezus jest Panem. Jezus mówi, że niewielu, że wielu mi powie Panie, Panie, a on powie, że wiesz, że halo w ogóle. Nie znam, nie znam was, nie o co chodzi, nie? Jakiego Jezusa dzisiaj znam? Czy tego prawdziwego, jedynego? Wszyscy go prawdziwego na pewno chcemy znać. Takie jest na pewno pragnienie każdego nowego, no, nowonarodzonego człowieka. I wiecie, cielesny człowiek będzie szukał zaspokojenia w ciele, <clears throat> będzie na sposób cielesny myślał, a wiecie, jak Bóg ci pokaże, jak On cię miłuje, to wystarczy parę sekund Jego wzroku na tobie i to spowoduje, to spowoduje przełom tak zwany.
Bo w Duchu Świętym możesz tylko to zobaczyć, jak Bóg na ciebie patrzy. Wiesz, z jaką, z jaką, z jaką miłością zazdrosną Bóg patrzy? Z, jakim, z, z jaką świętością. Bo my możemy mówić, że jesteśmy cenni dla Boga, że jesteśmy bardzo ważni, wartościowi, ale jak my, te, jak my to zobaczymy, jak my tego doświadczymy, doświadczymy to oczami wiary w duchu, jakkolwiek, no to to nas zmienia. I ja wiem, że jestem wtedy umiłowany i ty, ty jesteś umiłowany, rozumiesz? I teraz <laughs> to, to, to w ogóle daje mi swobodę, że ja wiesz, mam wszystkie inne rzeczy gdzieś. Jakieś, nie, nie zabiegam o, o to życie tutaj. Jak takie rzeczy przeżywam. Tylko chcę iść jeszcze bardziej za Bogiem, nie? Gadaliśmy z siostrą też jakiś czas temu taką i wiesz, my nawet nie wiemy, jak, jakiego Boga mamy. My to powinniśmy na ulicach chodzić cały czas i alleluja, dziękuję Ci Jeszua, dziękuję Ci Jeszua, halleluja, i go wychwalać cały czas. Bo to jest taki Bóg. Jak Bóg otwiera i pokazuje mi to, co On zrobił dla nas, i jak to się otwiera w tobie, otwiera ci te umysły, otwiera ci się wszystko w duchu, to to jest szok, to, to jest szok w ogóle, to jest w ogóle... Wiesz, jesteśmy mm, uczestnikami dziedzictwa światłości. Wiesz, to wiesz. I jak teraz tak, jak ci Duch Święty to objawi, to cię czeka. Więc czego tutaj chcesz jeszcze szukać na tej ziemi? Na ziemi jest zło, jest szatan i na ziemi nie ma ludzi dobrych. Są ludzie tylko w ciemności i trzeba im głosić Ewangelię. I tu jesteśmy tylko urywek. Tu nie mieliśmy tutaj być w ogóle. Tak, jesteśmy darem każdy nowonarodzony i tam jest też zaginiona nasza rodzina, tak? Ale my nie szukamy nic w tym świecie. Bo w tym świecie dla nas nic nie ma. Nic nie ma. Nie ma. Dla nas tylko Ojciec w niebie ma przez swojego ducha rzeczy. To jak wielkie zbawienie ostatnio zobaczyłem i to i łaska Boga to jest po prostu yy, no rozbroiło mnie to, nie? To zmiłowanie Boga nad człowiekiem zobaczyłem. Wiesz, to jest taka, wiesz, to też chodzi o taką, wiesz, ja mówię, świadomość i mentalność, nie? Bo wiesz, nabierasz mentalności po prostu w duszy swojej, w umyśle, myślisz inaczej. No myślisz tak, tak jak, tak jak kim jesteś, myślisz. Rozumiesz? No, zmiana myślenia jest bardzo ważna, Kairos życia. Wiesz, yy, nie siadam w gronie szyderców, nie, nie śmieję się ze światem, jak on się śmieje z jakichś takich, wiesz, plugastw. Nie, wiesz, no przestrzegam, staram się przestrzegać Słowa Bożego, tak?
Szukam tego, co w górze, bo zostałem wzbudzony z martwych przez Chrystusa. I szukam tego, co w górze. Tak? W swoich myślach, w swoim sercu, w swojej duszy. Szukam tego, co w, co w górze. Tego, co, co w Chrystusie Jezusie.